Na wiosnę myśmy już chodzili tak, z tym, że chyba ze dwa razy oberwałem pało od gestapowca, czy od Szucaja, bo mieliśmy wypustki. I ja ze spodni je wyprułem, bo tarcze, czapka z tym takim książką to rozłożono, no to się już nie nosiło, ale w portkach się chodziło. To was ist, was ist, co to jest, nie? Nie, no to ramionami się ruszyło, to chlap w łeb. Chodziliśmy na boisko, bo przed wojną było, drużyna gimnazjalna była piłki nożnej w gimnazjum, ja grałem też, no i brat w Orlętach, w tym tutaj radzyńskim, poza gimnazjalnym, i myśmy tam chodzili sobie pogrywać na boisko. I pewnego dnia, już tak, jak to było wiosna, maj, to długo było widno, to może, a do 20 do domu trzeba było. To może gdzieś była 9, siódma, nie, że zdążymy do domu. Szliśmy w kilku, brat, ja, jeszcze chyba któryś Zieliński chyba Janek szedł, jeszcze ktoś szedł, z chłopaków cośmy grali. I idziemy i tutaj naprzeciw teraz, jak był Urząd Miasta jest, tylko po tamtej stronie myśmy szli, a na lewo na folwarki uliczka. To przed tą uliczką patrzymy, dwóch, tak szybciej wybiegło żandarmów, Niemców i do nas, bo to grupka taka, halt, halt, i kom, no i kom, no to żebyśmy szli z nimi, myśli sobie, to nas gdzieś rozwalą tu do cholery. No to, a ta kamienica to była Akuszerki Królewskiej, to teraz taka obdrapana ta duża, wysoka jest. I prowadzą nas, ale nie do kamienicy, tylko z boku, a z tyłu był taki budynek gospodarczy. Wchodząc z żandarmami tutaj na to podwórko, skierowali nas pod ten budynek. Bo w środku tutaj, w tych drzwiach co obitych, co teraz blacho, już leżało trzech leżało, jeden jeszcze w drzwiach ruszał się. I nie wiedzieliśmy, co jest. No to powiedzieli, żebyśmy te trupy wynieśli do furmanki. Tędy żeśmy nieśli i tutaj do ulicy stała furmanka i te trupy żeśmy wynieśli, powynosili. No myśleliśmy, że co z nami zrobią, ale jakoś nas puścili. Wyszliśmy na ulicę, furmanka pojechała w tamtą stronę, w kierunku kościoła i wywieźli na ten, zakopać, zakopywali, jak teraz no coś ogrodzony jest, bo kamieni nie ma, ten kierkut.